360, jakże ostatnio popularna liczba. Dlatego dzisiaj w twardym resecie także będzie 360, ale Moto 360, czyli najnowszy smartwatch Motorola 360. Kiedy moja żona zobaczyła Moto 360, powiedziała: no nareszcie masz ładny męski zegarek. No i trudno się z nią nie zgodzić. Moim zdaniem to także najładniejszy obecnie na rynku smartwatch. Wygląda przede wszystkim jak normalny zegarek. Ma także małą koronkę, ale to tylko imitacja, ponieważ tak naprawdę tym przyciskiem włączamy, wyłączamy, wzbudzamy lub usypiamy wyświetlacz. Waży co prawda zaledwie 46 gramów, jednak w połączeniu z taką stalową bransoletą no jest co nosić na ręce. Jest oczywiście stalowy, jego średnica wynosi 46 mm, nie jest także cienki. Jego grubość to 11,5 mm. Ma możliwość budzenia nas co rano dzięki wibracji. Próbowałem tej sztuki, ale spanie z tym zegarkiem nie jest wygodne. Poza tym wieczorem powinniśmy go raczej włożyć do ładowarki, a nie na rękę. Ekran w Moto 360 ma rozdzielczość 320 na 290 pikseli i bez względu na to, jak jasno jest na zewnątrz, odczytacie aktualną godzinę, a także inne informacje, które wyświetli ten zegarek. Pomaga mu w tym oczywiście czujnik oświetlenia zewnętrznego, który został zainstalowany tutaj na dole. W środku wydajny procesor, 512 MB RAMu i 4 GB pamięci i bateria 320 mAh. Jeżeli będziecie korzystali tylko z tego zegarka jak z zegarka, czyli sprawdzali na nim godzinę, wytrzyma przez jeden dzień i całą noc. Ja kiedyś rano nawet miałem 39% jeszcze naładowania baterii. Ale jeżeli z tego zegarka będziecie korzystali jako z nawigacji, bo on bardzo dobrze spisuje się w tej roli, wystarczy uruchomić Google Maps, wtedy niestety wieczorem będziecie musieli go podłączyć do ładowarki. Oczywiście zegarek Motorola, tak jak urządzenia konkurencji, jest w zasadzie przedłużeniem naszego telefonu, z którym łączy się po Bluetoothie. Możemy na nim odczytać informacje z Twittera czy z Facebooka, możemy sprawdzić, jaka aktualnie jest pogoda, a także jaka pogoda będzie za kilka dni. Możemy w końcu wybrać język, w którym chcemy, żeby to urządzenie nam działało. Jeżeli wybierzemy język polski, możemy tutaj dyktować głosowo SMS-y. Jeżeli wybierzemy język angielski, możemy w pełni wykorzystać Google Now do wydawania różnego rodzaju poleceń temu zegarkowi, ale tutaj powinniśmy znać prawie perfekcyjnie język angielski. Ale bez telefonu ten zegarek także ma swoje różne zalety.
Moto 360, nawet kiedy nie jest połączony z telefonem, jest świetnym urządzeniem dla wszystkich, którzy lubią aktywnie spędzać czas, ponieważ ma wbudowany krokomierz i pulsometr. W trakcie treningu lub po jego zakończeniu możemy sprawdzić, ile kilometrów przebiegliśmy i jak w tym czasie szybko biło nasze serce. Poza tym, jeżeli Wasz telefon pracuje na Androidzie, a musi pracować, bo tylko z tym systemem współpracuje zegarek, polecam Wam ściągnąć sobie aplikację Google Fit. Może przydać się podczas Waszych treningów. Zegarek Motorola, czyli Moto 360, z pewnością jest piękny. Oprócz tego jest wodoodporny i na swój sposób mądry. I pod względem urody jego pozycji może zagrozić jedynie Apple Watch. Ale uwaga, uwaga, Google planuje, żeby Android Wear mógł współpracować także z systemem iOS, czyli z iPhone'ami. Jeżeli to dojdzie do skutku, to myślę, że wielu zainteresowanych posiadaniem smartwatcha wybierze jednak Motorola, ponieważ za ten zegarek musimy zapłacić niecałe 1000 zł, a na Apple Watcha będziemy musieli wydać naprawdę niezły majątek. Gear S to w moim przekonaniu najładniejszy, inteligentny zegarek obecnie dostępny na rynku. Jest delikatnie wygięty, ma super jakości wyświetlacz. Na polskim rynku jest dostępny ich najnowszy produkt YotaPhone 2, zwany również Putinofonem. Oto jego test.